Hej, hej, cześć, witajcie, z tej strony Zoomer, witam was w piątym odcinku z serii e, Watch, znaczy Sleeping Dogs. E, jesteśmy przy mm, tej siedzibie policji. Ogólnie to w poprzednim odcinku wywaliło mnie podczas robienia jednego zadania, też od, poli- od policji. Tam musieliśmy po prostu przy, e, zobaczyć, co robią w tym do, w dokach e, dostawcy gwiazdy. No i tam wywaliło mnie, no i zrobiłem tą misję, ale na tej misji akurat mnie wywaliło, co tutaj e, będziemy grali. No i niestety ominęła, bo nie mogę już jej powtórzyć. E, ale tam za, za dużo się nie działo, po prostu mieliśmy go oglądać, tam się później okazało, że e, zabili tego dostawcę i tyle. Więc dobra, tutaj będzie wyścig, więc zaraz, znaczy no, nielegalne wyścigi. Więc mamy sobie z nim poradzić. Więc co teraz? Będziemy właśnie samochodem. Samochodem. A jednak w tą stronę. I mamy wszystkie, wszystkie samochody rozwalić. Więc to akurat nie jest jakieś, jakieś ciężkie zadanie. E, dobra, ten już wyeliminowany. Ja na początek sobie rozwalę tego pierwszego, co tam jedzie. Bo on jest o wiele szybszy, już tamtych później się dogoni. Dobra, no i zostało jeszcze dwóch. W tą stronę. Dobra, no ale jeszcze dwóch to już bez problemu się uda. Oj, ostatni został tylko. Tutaj też jest w ogóle jakiś, ale... Ale on coś się tam chyba zbugował. Ojej, oj. Aha, bo jak się ukończy, jak oni, jak on ukończy wyścig, to się chyba kończy misja. Więc w osiemdziesięciu procentach już ukończył. Więc teraz tylko... Dobra, już w niego wjedziemy. Nie, to nie ten. No już chyba on ukończy ten wyścig. Niestety się nie uda.
No i się nie udało. Podejrzani uciekli. Dobra, znów od punktu kontrolnego. Czyli zostanie pewnie, nie wiem, z dwóch może, albo... A nie. <laughs> Jeszcze od nowa to musimy zrobić. No to nie jest, jakiś, to nie jest też jakaś ciężka misja, ale... Mm, ale super łatwa, no też nie jest. Więc jest taka po środku. Bo to ich jedzie pięciu, ale... A ja tego atakowałem od razu. A tego nie miałem. Dobra, to, to od razu ten. Dobra. Tam już są w miarę obici, już się dym, znaczy już się dymi im z maski. Dobra. Zaraz go dościgniemy. Dobra, jeden wyeliminowany. Ale już w pięćdziesięciu pięciu procentach jest ten wyścig ukończony. Dobra, i teraz zostało jeszcze ich dwóch. No i ostatni. Aha! No to już go nie doścignę. Nie ma szans. Chociaż w sumie... Dobra, może jeszcze dam radę. No, raczej dam radę. Dobra. Udało się. Trochę poobijana karoseria. Całe auto mocno pobijane. Ale się udało zatrzymać podejrzanych. Więc dobra. Enter.
A dobra, teraz trzeba się uciec z gliniarzem. Sobie ucieknijmy, możemy do tego klubu Bam Bam się nauczyć chyba tej nowej, e, nowego, nowej sztuki walki. Czy tam nowego jakiegoś ruchu. Bo na razie nie pokazuje nam się jakiś in, jakiś inna, jakąś inna, inna, kurde, nie umiem się wysłowić. Nie pokazuje się żadna inna aktywność.
嗰條 冚家 鏟啊！
A nie, to jest, to jest taki klub.
你條 仆街仔！
Ja myślę, że to jest ten, gdzie uczymy się ruchów.
喂，get over here now.
What's going on, Winston?
It's Benny, manager of Club Bam Bam, old friend of mine. Now he's working for Dog Eyes. That Ham Gachan is getting back at us for taking his minibus route.
Look, I'll go talk to Benny, make him see reason.
Yeah. Yeah, wait, you go do that.
Eee, a ten klub Bam Bam to nie jest to, gdzie właśnie się uczyliśmy? Tych ruchów? W sumie nie wiem. Eee, chyba tak. Albo... Albo nie. Nie, to nie ten. A przekonaj bramkarza. A, to jest taki klub nocny.
You gonna let me in?
What do you think you're doing? You don't look like you can afford to be here. You got standards to keep up.
I got money, don't worry. I'm sure we can work something out.
You make a good point. Have a good night, sir.
Sprawdził nas, więc możemy wchodzić. Strefa V I P. Tutaj pobiegać. A nie, możemy tak biegać. A strefa V I P jest tutaj.
Hey, buddy, V I Ps only.
What's going on in there?
This is one of the best karaoke rooms in the city. Nobody gets in without a hostess or the boss's approval.
I'm sure we can work something out.
Work something out with the hostess.
Masz co możliwość dostania się do strefy V I P.
Whoa, damn.
Hey, what's your name?
I'm Tiffany. Nice to meet you.
I'm Wei. Wei Shen. You're a karaoke hostess, right? Can you get me into the V I P room?
Sure. Just come with me. You have a bit of an accent.
Dobra.
Are you from around here?
Yeah, originally, but, you know, I was in the States for a long time.
Oh, that's so cool. I always wanted to go.
So, uh, what's Benny like?
Benny? You mean the manager?
Yeah.
Well, Benny's nice enough. He always makes sure you get paid on time.
That's good. So, uh, who does he rely on for protection?
Let's go sing. <laughs> Come on. Sing me a song.
Zaśpiewaj karaoke. Ale jak mamy to zaśpiewać? Może tu mam podejść? A i będziemy tutaj mogli wchodzić i śpiewać. Chyba, no zaś-, zaśpiewajmy. O, shift. A, dobra, tak działa. Oj, oj, dobra, to jest ciężkie. Dobra. <laughs> Jakoś to poszło. Dobra, teraz, teraz już jest git. Oj, oj. No, się udało. dziewięćdziesiąt cztery procent. To pewnie też trzeba będzie wymaksować, jak chce się na sto procent.
Wow, you're actually really good.
Listen, you know, I like it down here, but back home, I'm used to a little more. You'd be the person I talk to about that, right? Can I get a V I P room?
Yes, of course. It's much nicer up there. Go ahead to the lounge upstairs. I'll get the room set up.
Idź na górę. <clears throat> Na górę, czyli prawdopodobnie tędy.
Oh, hey, hey, hey. Who the fuck are you?
I'm looking for Benny.
Hey, Benny!
Yeah.
Some guy here wants to talk to you.
Hey, hey, what can I do for you?
I have a message from an old friend, Winston Chu.
W- w- Winston? Well, that, this isn't such a good idea. I think you should leave.
He wants you to know that Dog Eyes isn't your problem anymore. If he gives you any trouble, you let Winston know and I'll take care of it, personally.
You heard that, man. Get the fuck out of here.
Dobra, czyli chyba... Dobra. No to musimy... Poczekajmy sobie na takie coś. Yy, oni nie są uzbrojeni, więc możemy... Więc możemy prawdopodobnie ich tymi specjalnymi atakami. Tutaj można go specjalnym atakiem. A nie, dobra. Dobra, tu... A nie, bo to jest pod F-ką. Pomyliło mi się. O, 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 dobra, tutaj jest coś ciekawego. Dobra. No i został ostatni. Z nim możemy gdzieś pójść. W sumie nie. Ale tam widziałem statuetkę, więc sobie od razu ją weźmiemy.
Benny, get the fuck out here! Benny, I know you're in there!
A tu już są coś lepsi. Podbiegnę sobie po, tej, po tą statuetkę. Dobra, jest statuetka. Oni są coś lepsi już.
Dobra, no i jeszcze kolejne wsparcie. Ile jest tych tutaj ludzi? Dobra, jest tu gdzieś jakieś miejsce, w którym możemy zrobić ten atak specjalny? Dobra, unieszkodliwiony. Dobra, teraz ten. Ojej, oj, dobra, dostałem teraz mocno. Teraz po jednym strzale mogę się ten. Dobra. Teraz mi, teraz mi się troszeczkę zregeneruje życie. Tego tu wrzucimy. Dobra, no i tego też tam. I wszyscy. Więc zaraz idziemy do Benego. O, ho, ho. Dobra, no ich jest troszeczkę już tutaj więcej. Coś tu mamy? O, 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 mamy, mamy. Dobra, tu jest ich dosyć łatwo pozabijać. Bo jest dużo tych różnych miejsc. Dobra. Walka. No i wszyscy.
Relax, Benny. I'm not gonna kill you.
Okay.
Just listen.
Okay. What do you want?
Just what I said. Winston wants to be your friend.
And what about Dog Eyes?
Not your problem.
I hope you're right. For my sake. Can I go now?
Of course you can, Benny.
Dobra, więc teraz przyjęliśmy. O, i mamy coś nowego do ulepszenia. Więc sobie zobaczymy, co możemy tym razem ulepszyć. Ulepszymy i zakończymy tą, e, ten odcinek. I w następnym odcinku pójdziemy do tego Raymonda. A nie.
You're late.
Jednak tutaj już.
Conroy's still watching. He's got a real hard on.
Is your cover compromised?
Well, you haven't fished me out of the harbor yet.
All right. How are you doing?
How am I doing? Fuck, Raymond, where do I start? There's a civil war brewing in the Sun On Yee. Winston and Dog Eyes escalated practically every day. Don't you read my fucking reports?
I mean you personally. How are you doing?
Look, Raymond, I gotta get out.
Your state of mind is important. It's important to me. It's important to how you do your job.
Fuck you. I do my job just fine.
Well, that's for me to decide.
You mean Pendrew?
Pendrew assigned me as your informant. And listen, Wei, Pendrew may not be concerned about you, but I am. I know you have a personal stake here, but this cannot be a vendetta. We're cops. There are rules.
You're a cop. I'm an undercover cop. The rules are different. And you're fucking concerned about me?
You are an officer of the law, Wei, same as me.
We are not the same. You understand? We done?
Yeah, we're done.
Dobra, więc zobaczymy, co teraz będziemy chcieli zrobić. Na pewno jakieś kolejne rzeczy dostaniemy do roboty. Dobra, sprawdźmy sobie ten. Tutaj mamy tą misję, dostępną misję z nefrytową statuetkę. A, dobra, hmm, teraz ogarnę sobie te... Gdzie są umiejętności, ulepszenia, ulepszenia. Ulepszenia policyjne chyba możemy zrobić. Tak, możemy policyjne. Weźmy to. A w ulepszenie triady. Żeby mniejsze obrażenia od ataków wręcz, tak, to by się przydało. No tutaj jest potrzebne, są potrzebne te statuetki. Dobra. <clears throat> Więc co teraz? A, spotkaj się z Winstonem. Dobra, to zrobimy w, w kolejnym odcinku, więc jeśli odcinek wam się spodobał, możecie zostawić suba, łapkę w górę, komentarz, a ja z wami żegnam, cześć.